Cześć, z tej strony pudi ninja i witajcie w kolejnym odcinku z Paczek od widzów. Dzisiaj paczka od Star Bricksa, więc możecie wpaść na jego kanał. Link znajduje się w opisie, a ja już bez przedłużania przystępuję do jej otwierania, bo jak widzicie mamy tutaj taki... O, no to nieźle mi to wyszło. Solidny kartonik, więc trzeba go otworzyć. Okej, powiedzmy, że jakoś się udało, może nie najładniej i nie najbardziej wybitnie na świecie. Zdecydowanie powinienem zrezygnować z nożyczek i otwierać to nożem. Zdecydowanie tak. To od następnego razu tak już e, też zrobię i nie będę się męczył z tymi tępymi nożyczkami. Mam list. Okej, bardzo fajnie zapakowany e, tutaj w taką koszulkę. Hej Pudi, mam na imię Maciej i mam trzynaście lat. Na YouTube nazywam się Star Bricks. Klockami LEGO interesuję się od wielu lat. Oglądam twój kanał od dłuższego czasu i postanowiłem wysłać tobie tą paczkę. Mam nadzieję, że paczka ci się spodoba. Czy mógłbyś mi wysłać autograf? E, Maciej i ocena. Okej, o ocenie zawsze zapominam, więc stwierdziłem, że po prostu zrezygnuję z tych ocen całkowicie, bo i tak po tym, co mówię na odcinku podczas otwierania paczki, jesteście w stanie wywnioskować, czy mi się podobała, czy nie. A zresztą, tak jak już kiedyś mówiłem, każda paczka to jest miły gest, więc każda mi się podoba. Co do autografu, to wiadomo, w wiadomości prywatnej się dogadamy. Okej, widzę, że tu już mamy jakieś pierwsze elementy. Mamy taki kij baseballowy zapakowany w osobny woreczek. Spoko, ja te woreczki lubię bardzo. O, tu mamy figurkę, może ją wyjmę i pokażę wam z bliska, żebyście lepiej mogli się jej przyjrzeć, jak ona wygląda, jakie ma na sobie nadruki. O, tak się prezentuje. Całkiem niezła figureczka. Lecimy dalej i jest Kai z Ninjago. Oj, Kai, których chyba każdy z Was ma sporo. Jeśli tylko kupujecie magazyny i książki LEGO, no to na pewno w Waszej kolekcji ta wersja Kaja zagościła już sporo razy. Niemniej jednak e, fajnie, że tutaj jest, bo wiecie, zawsze to do kolekcji. O, mamy taki japoński wachlarz. Ładny element, fajny nadruk ma na sobie. I płyta. Hm. Spoko. Tych małych, pojedynczych elementów jest tu całkiem sporo, a tu na wierzchu siedzi taka reklamóweczka, więc żeby ona nam nie przeszkadzała, odłożymy ją na bok i będziemy się przyglądać najpierw tym woreczkom, potem myślę tej kopercie, a na sam koniec zostawimy sobie tamtą reklamóweczkę. Karton jest pusty, wysypałem tu wszystko, więc reklamówka, to i to na później, a teraz dokończmy te woreczki. Jak już zaczęliśmy, to dokończmy. Mamy pandę. O, o, gdzie mi pando uciekasz? Taka słodziutka mała panda jest to ten pluszaczek z serii Minifigures. Jest też różdżka i jeszcze dwie minifigurki. Specjalistą nie jestem, ale tu widać, że to są Star Warsy i dwie fajne figurki. Bardzo Ci za nie dziękuję.
W takim razie zobaczmy, co jest, co to jest. Jest to oryginalny komiks na podstawie nowego kinowego hitu, czyli Lego Ninjago Movie. Ja już chyba taki mam, jeżeli się nie mylę. No cóż, jest to komiks o Lego Ninjago Movie. Jestem ciekaw, gdzie on był rozdawany, czy tam gdzie go można było kupić. E, tak, zdecydowanie jestem ciekaw. Więc jeśli ktoś z was wie, ktoś z was kupował go, czy tam w jakiś sposób zdobywał, to, to dajcie znać. Chyba że to było w płycie, nie wiem. W każdym razie mniejsza o to, ja, ja nie mam pojęcia, okej? Karty limitowane. No dobra, zobaczymy, jakie te limitowane karty tutaj w środku będą. Otworzymy sobie. Jak zawsze bardzo ostrożnie. Są karty, tu już nic więcej nie ma. Trzeba to jakoś otworzyć. Okej, nie było to jakoś specjalnie trudne i spójrzcie, mamy same złote karty z Ninjago. Wow, przyjrzymy się wszystkim teraz po kolei, więc mamy tak. Mega zły Jet Jack, mega zły Heavy Metal, nastoletni Wu kontra Iron Baron, mega zły Garmadon, Zane kontra Gryzak, Mega Power Kai, e, Mega Power Zane, Jay kontra Arcade, e, mistrzowska drużyna Spinjitzu, Flash edycja limitowana, Mega Power Jay, Robin edycja limitowana, Yoda karta limitowana, Kylo Ren karta limitowana, Mega zły Iron Baron, Mega Power Nya, Samurai X kontra Kilo, Silny Lloyd kontra Wściekły Garmadon, moc drużyny Mistrzów Żywiołów, Kai kontra Mordka i Mega Power Samurai X. Wow, same złote kartki, kartki, <laughs> karty, wysyp złota. Dzięki. No i na sam koniec została ta jakże tajemnicza reklamóweczka z logo Lego na przodzie. I zobaczymy, co ona tam w środku zawiera. Da się to otworzyć jakoś bez uszkodzenia. Okej, ona tu była podklejona taśmą, a teraz już chyba dostaniemy się do środka. Dokładnie tak jak myślałem. Wow, ile tu jest klocków. No, to będziemy oglądać chyba z pół godziny. Dobra, nie wiem jak to, za to się zabrać. Myślę, że zaczniemy od największych i będziemy tak zmierzali ku mniejszym. Albo po prostu losowo. W każdym razie tu jest dużo oglądania, więc zacznijmy, bo, bo nie zdążymy dzisiaj. Okej, mamy pierwszy woreczek i ja już widzę, że są tutaj e, opony. Bardzo duża ilość opon z Lego. No wiadomo, Lego jest y, firmą, która produkuje najwięcej opon, więc tak też musi być, że tych opon będzie tu sporo. Wow, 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 wow. Ale mogę teraz bawić się w budowanie samochodów. <laughs> Ej, tego jest naprawdę dużo, chyba że za dużo. Dzięki. No, co robisz? Tam daradam, kolejna koperta to są zwierzęta, takie duże zwierzęta i patrzcie, kogo mamy. Oprócz zwierzaków dostaliśmy Akitę.
W, w wersji tej wilczej, ale kozak. No to jest naprawdę świetna rzecz. Co prawda jest dostępna w tym najtańszym zestawie tam z Lego Ninjago, ale bardzo mnie, e, bardzo mi się podoba ona. Więc będę miał już dwie, e, tutaj te dwa takie wilki, dwie, e, dwa elementy, jeju, nie potrafię się wysłowić. Po prostu dwie sztuki Akity. Dzięki wielkie. Mamy też rekina i krokodyla, czyli coś już takiego bardziej, myślę, standardowego, częściej spotykanego. Chyba tak, chyba tak, bo Akita jest tylko dla Ninjago zarezerwowana. Kolejny worek. I z racji, że dostaliśmy bardzo dużo opon, to żebym mógł budować koła, no to dostaliśmy też, proszę bardzo. Ha, ile tego jest? Są nawet te takie e, większe do jakichś wozów. Wow, dzięki wielkie. No ale wiadomo, bez tych klocków kół nie zaczepię, no bo jak miałbym zaczepić koła, więc nasypał tu całą masę tych klocków. Dzięki. Dobra, jeśli chodzi o koła, to chyba już zakończyliśmy ten temat. No albo i nie, bo te elementy też są okrągłe i czemu te wszystkie kółka to próbują mi uciec? W każdym razie kolejna dawka takich bardzo okrągłych elementów. Kolejny woreczek do przystani przyjechał i jeszcze bardzo dużo przed nami, ale oh, tu są upchane tak, żeby jak najwięcej ich tu włożyć. E, takie płytki, płaskie płytki z nadrukami. O, to bardzo ładnie, fajnie się składa, bo nadruki są całkiem ciekawe. Tu jest fajny element, te też, ten. Tu mamy jakieś koperty, o, reklama hmm, chyba wyścigów. Bardzo fajne klocuchy. No i wiadomo, że nasze auta <laughs> nie pojadą bez... Kolejny klocek mi poleciał na ziemię. Czy one przestaną spadywać? Dobra, e, spójrzcie. Auta bez kierownicy nie pojadą, więc mamy tu dawkę e, dość sporą kierowni. A jakbym chciał zostać e, tym muzykiem, grać koncerty i grać na bębnach, to tu mam te talerze takie. Proszę bardzo, mogę sobie w nie uderzać i zagrać dla was jakąś piękną pieśń. A w tym celu zamiast nożyczek mogłem użyć czterdziestu tysięcy patyków. Nie no dobra, nie ma ich tu tyle, ale, ale są. Lub uderzać to batem, który znajduje się w następnym woreczku. A, nie trafiłem. A. O. Złotopodobne klocki też są fajne. Jakbym budował willę, to mogą się przydać, ale raczej coś takiego się nie stanie i raczej willi budował nie będę. A jeśli już będę ją budował, no to wiadomo, że separator też się przyda, by odczepiać te niegrzeczne klocki, które nigdy nie chcą się odczepić. Wille mają to do siebie, że zawierają bardzo dużo szczegółów, które można wykonać z użyciem masy groszków, które Star Bricks wpakował do tej paczki.
Dokładnie tak. A tuż obok groszków pojawią się także te takie elementy, bo one również mogą zostać wykorzystane w naszej willi jako dekoracja. Wiadomo, że do budowy willi zatrudnić musimy robotników, a żeby mogli pracować, to potrzebują odpowiedniego wyposażenia. Dlatego Star Bricks wrzucił do tego woreczka wyposażenie właśnie dla nich w postaci, chciałbym wam pokazać, ale siekiera nie chce wyjść, dobra, wyszło. W postaci kilku łopat, łoma, siekiery, piły łańcuchowej oraz tego takiego pip-pip. Okej, więc willa zbudowana, a więc musimy przyjechać do niej naszym samochodem zbudowanym z kilkuset kół oraz kierownic oraz potężnego, bardzo silnego silnika. Tak, który tutaj jest. O, i on pomoże nam władać potężnym samochodem. A tak się składa, że ja niestety nie mam jeszcze prawa jazdy, więc ten samochód będę musiał odsprzedać i wybrać coś bardziej alternatywnego, na przykład snowboard w zimę, w lato deskę surfingową lub w wiosnę deskorolkę. Ewentualnie tutaj, żeby żadna pora roku nie czuła się pokrzywdzona, to w jesień mogę jeździć na tym takim do przewożenia paczek. Nie wiem, jak to się nazywa, takim wózku. Potem wiadomo, na otwarcie zrobimy sobie imprezkę, na której będziemy spożywać e, dzikie i egzotyczne owoce. Na tamtych naturalnie talerzach będziemy spożywać to dzikie i egzotyczne jedzenie. O to mi chodziło, tak? Jajka będziemy z dinozaurów jeść, e, ryby, czekoladę, wiśnie, arbuzy, pizzę, a nie pizzy to nie ma, to, to, to taki placuszek, ciasto i indyka. To będzie danie główne. Lub jeśli dla kogoś zwykłe jedzenie to za mało, możemy spróbować jeść też inne rzeczy, takie jak węże, pająki, skorpiony i kraby. A jeśli ktoś uważa, że to naprawdę za mało, to przygotowałem też razem ze Starbricksem, w sumie to sam on przygotował, yy, jeszcze bardziej dziwne jedzenie w postaci psa, kota, dwóch sów, szczura i dinozaura. Pychotka. Ostatni worek został, <laughs> ale to szybko zleciało, nie? No nie, chyba właśnie nie. A, i w ostatnim worku znajduje się jeszcze więcej worków. Pozdrowienia dla Starbricks. Okej, zobaczmy, co one w sobie tutaj zawierają. Mamy komputery. Bardzo dobrze się składa, bo ja zamierzam kontynuować karierę youtubera, nawet zamieszkując w mojej willi. Nic się nie zmieni. Oczywiście będę spał na czymś nietypowym, bo czemu miałbym spać na łóżku? Będę spał na diamentach i złocie i powieszę sobie taki znak Sydney przed wjazdem na podwórko. Będę zmylał ludzi. Dokładnie e, tak. Potem zaproszę wszystkich pracowników Lego e, po to, żeby oni świętowali ze mną sześćdziesięciolecie klocka Lego.
Wtedy oni przywiozą dla mnie mnóstwo flag, które rozwiesimy w całym kraju i skorzystamy w tym celu z takiego panelu. Ale niestety ta opowieść nie kończy się dobrze, bo cała moja willa płonie w ogniu. Moi drodzy, to już wszystko, co znajdowało się w paczce od Star Bricksa. Oczywiście koła muszą uciekać, bo nie chcą być posłuszne, więc przejdźmy do podsumowania. Podsumowując, w tej potężnej paczce od Star Bricksa otrzymałem bardzo dużą, niesamowicie wielką, ogromną i potężną ilość kół, tak, kierownic, jakieś tam nawet silniki. Ach, łatwiej byłoby przestawić kamerę na to miejsce, gdzie były te koła. E, też jakieś tutaj wpadły złote elementy. E, klocki bardzo fajne, swoją drogą klocki z nadrukami. Ich tu jest jeszcze więcej, ale to za chwilkę do tego przejdziemy. Pojawiło się też jedzenie, pojawiły się e, ognie sztuczne naturalnie, złoto, groszki, zwierzęta, bardzo dzikie zwierzęta, ale też takie bardziej e, udomowione tutaj też znajdziemy. Narzędzia, deskorolki, te sztućce, flagi, separator, już to tutaj pokazuję, proszę bardzo, separator, klocki jakieś inne losowe, jeszcze parę klocków, <laughs> bardzo dużo klocków, co tu dużo mówić. Powtórzyłem się, wiem, słyszałem to, nie musicie wytykać mi tego w komentarzach. Zwierzaki, bardzo Ci dziękuję za tą Akitę, bo ona jest naprawdę świetna. No i do tego też te figurki. Poczekajcie, muszę je tutaj chwycić. Tego jest aż za dużo, ja już się sam w tym gubię. Jeszcze na dodatek wszystko jest popakowane w tych workach, więc o, to utrudnia zadanie, ale bardzo fajnie, bo jest tak wszystko ładnie posegregowane. Multum złotych kart, ten komiks i list. I to chyba wszystko, nic nie pominąłem. Bardzo Ci za to dziękuję, za tą paczuchę, bo tych klocków tu jest masa, no i kół, tak? Wielkie dzięki, możecie wpaść, jeszcze raz to powtarzam, na kanał Star Bricksa. I cóż, dziękuję Wam za oglądanie, trzymajcie się, do zobaczenia.